Takich gier już nie robią. Fallout. No, <laughs> no nie, przestańcie mnie bombardować materiałami z gier, bo ja mam taką ochotę cały czas pograć w te gry, że nawet nie macie pojęcia, a wy mnie bombardujecie teraz materiałem chłopie z Fallouta jeden. No chcę zagrać w Fallouta jeden, strasznie, tak, nie mam czasu. O, obiecałem, że będzie w kwietniu Kingdom Come i będzie w kwietniu Kingdom Come. Obiecałem, że będzie No Rest for the Wicked i więc będzie No Rest for the Wicked na premierę. I zacząłem Darkest Dungeona, który mi zajmuje, zajmie kurwa dwadzieścia streamów i skończę tego Darkest Dungeona, choćbym szczezł. No to oglądamy, takich gier już nie robią, to prawda. Ja wam powiem jeszcze, bo prawda jest taka, Fallout dwa to jest gra, która wyprzedziła nie swoją epokę, ale jeszcze następną i jeszcze następną, bo to jest gra bardziej złożona niż gry, które wy dostajecie teraz. Naprawdę! Naprawdę Fallout ma tak zajebiste systemy, których nie ma do dzisiaj w grach. Pooglądajmy. War.
War.
War never changes.
War never changes.
Pre-watched.
Te oto słowa mogliśmy usłyszeć prawie trzydzieści lat temu w intrze do pierwszego Fallouta.
<laughs>
Postawiły one fundamenty pod jedno z najciekawszych growych uniwersów oraz wybiły się one tak mocno do świadomości graczy, że chyba każdy musiał je kiedyś usłyszeć. Bez wątpienia pierwszy Fallout był grą przełomową w czasie swojej premiery, a nawet wybiegał on daleko w przyszłość ze swoimi innowacyjnymi podejściami.
Pa, boom!
A produkcje, które
Wyobrażacie sobie takie intro do, do, yy, do gier komputerowych teraz? <laughs> Z publicznej egzekucji, kurwa? Fallout łamał tak konwenansy wszelkie.
powstały w podobnym okresie, nie mogły się równać z możliwościami, jakie dawała gra od Black Isle Studios. Od rozwoju po- nie mogły się równać z możliwościami, jakie dawała gra od Black Isle
I wszystko na tle, stary, pancerza T sześćdziesiąt i flagi Ameryki. No przecież dzisiaj to by to od razu, kurwa, skancelowali.
Studios. Od rozwoju postaci aż po różne sposoby wykonywania misji.
Ah.
Geniusz pierwszej części zdołał jedynie przebić
Pa, pistolet dziesięć milimetrów. Jezu, jaki on jest ikoniczny i zajebisty.
sequel, który rozwijał mechaniki oraz naprawiał niedociągnięcia poprzedniczki. Jednak to było kiedyś. Rynek gier wideo bardzo szybko się zmienia i ewoluuje.
Chip do wody trzeba przynieść.
Pomysły i rozwiązania, które były jeszcze piętnaście lat temu, mogą być obecnie nieakceptowalne.
To był T pięćdziesiąt cztery B. Przepraszam bardzo, widzowie.
Więc czy pierwszy Fallout jest przestarzały? Cześć, ja jestem Skurik, a w tym filmie postaram się wam odpowiedzieć na to pytanie.
Mm-mm. Nie jest, nie był i nigdy, kurwa, nie będzie.
Zapraszam. Zacznijmy od tego, jak to wszystko się zaczęło. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku został wydany pierwszy Wasteland i można powiedzieć, że jest on swego rodzaju ojcem serii Fallout. Stworzony przez między innymi Briana Fargo, czyli szefa nieistniejącego już studia Interplay, odpowiedzialnego za takie produkcje jak Baldur's Gate oraz Planescape Torment. W Wastelandzie można znaleźć wiele podobieństw do Fallouta, jak między innymi charakterystyczny czarny humor, czy to, że oba te tytuły dzieją się w postapokaliptycznym świecie. Jednak przez fakt, że prawa do marki należały do Electronic Arts, Interplay postanowiło stworzyć własne uniwersum. W fazie koncepcyjnej miało być grą fantasy oraz, co ciekawe, inny koncept mówił o grze, w której mieliśmy podróżować
Ej, ale kwestia jest taka, że Fallout jeden się świetnie zestarzał, mam wrażenie. On wygląda w dzisiejszych czasach naprawdę bardzo dobrze. Wiadomo, że on ma niską rozdzielczość i on ma małą bazę kolorów, bo no, sposób, w jaki tutaj jest wykonane to cieniowanie, prawda? No to pozostawia trochę do życzenia, ale po pierwsze, to nie kuje w oczy, to można byłoby łatwo poprawić, ale kurwa, on naprawdę, on świetnie wygląda. On nawet, ja mam go odpalonego teraz, ten gameplay, na monitorze dwa K. Chłopie, on naprawdę bardzo dobrze wygląda. Szybki przerywnik, widzowie, przypominam wam bardzo serdecznie o tym, że na kanale posiadamy funkcjonalność membershipów i normalnie bym tego nie reklamował, ale mamy cały czas powiększającą się społeczność i coraz więcej osób faktycznie zaczyna z niej korzystać, więc stwierdziliśmy, że dodamy wam kilka perków, jakim jest e, oglądanie wcześniej wideosów, otrzymanie pocztówki ode mnie, otrzymanie kubka czapki lub jakiejś pierdoły, którą za pół roku będziemy się dla was zajmować. I przede wszystkim dostęp do Discorda, który jest zamkniętą społecznością, gdzie często sobie z widzami po streamie siedzimy, gadamy, gramy w jakieś gierki, jak ja nie streamuję, mamy też jakiś taki wolniejszy dzień, co się rzadko zdarza, to też jestem tam e, dostępny, no i codziennie można sobie podyskutować na jakieś ludologiczne tematy. E, macie to pod spodem w guziku membership albo członkostwo, e, no i tak naprawdę to tyle. Zapraszam do przyjrzenia, no i miłego oglądania materiału, zostawcie lajka.
W czasie. Lecz te pomysły zostały odrzucone i twórcy postanowili stworzyć R P G post-apo i nadali mu tytuł Vault trzynaście. W międzyczasie pojawiły się problemy, przez które gra mogłaby wcale nie powstać, ale jak dobrze wiemy, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku na półkach sklepowych mogliśmy w końcu dostać grę Fallout The Post-Nuclear Roleplay Game. W tak naprawdę dużym skrócie wygląda historia powstania pierwszego Fallouta. Ale o czym w tak zasadzie on był? Fallouty przedstawiały świat zniszczony przez wojnę atomową, a klimat zatrzymał się w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku. Przez to nie brakuje dziwnych futurystycznych robotów albo odniesień do tamtych czasów. Ludzie, żeby przeżyć, schowali się w specjalnych schronach wybudowanych właśnie na wypadek wojny. W grze wcielamy się w jednego z mieszkańców krypty o numerze trzynaście, który musi opuścić bezpieczne mury swojego schronienia, aby wyruszyć na postnuklearne pustkowia w poszukiwaniu hydroprocesora, ponieważ bez niego mieszkańcy krypty zostaną pozbawieni dostępu do wody pitnej. Na odnalezienie procesora przybysz z krypty ma sto pięćdziesiąt dni. W taki sposób prezentuje się
Czajcie, jakie to jest zajebiste? Grasz w grę i masz sto pięćdziesiąt dni, żeby ją skończyć i chuj. <laughs> Nie skończysz tego w sto pięćdziesiąt dni? No to zdechną w krypcie i tyle, przegrywasz grę, elo. Co prawda to chyba można wydłużyć, nie jestem pewny, ja tego nie robiłem, Ale im chyba można zapasy wody kupić i wysłać, nie?
historia, jak i setting Fallouta. Sama w sobie fabuła jest dość prosta i mało skomplikowana, jednak to nie przeszkadza w odbiorze gry. Nie znajdziemy tu żadnych twistów fabularnych czy zaskakujących zwrotów akcji. Historia w pierwszym Falloutie jest tak naprawdę pretekstem, abyśmy wyruszyli na pustkowia. I nie uważam, żeby było coś w tym złego. Ale są jeszcze zadania poboczne, które oferują znacznie więcej ciekawych historii. I co w tym wszystkim najlepszego, to to, że można do nich podejść na różne sposoby. Dla przykładu, w jednym z pierwszych zadań jest uratowanie dziewczyny z rąk pewnego gangu. Można wejść z pistoletem w ręce i siłą ją wydostać z rąk bandytów, albo przegadać ich szefa, aby po dobroci ją wypuścił.
A przegadać.
Nawet ostatniego bossa jest możliwość pokonania pacyfistycznie lub dzięki swoim zdolnościom doprowadzić do wybuchu jego bazy. W Falloutie spora część misji posiada
Ej, nie wiem, czy wy też tak macie, ale jak w Falloutie się klika tu na środek, żeby przeładować broń, to ja wtedy faktycznie czuję, że kurwa przeładowuję broń. Tutaj całe udźwiękowienie i jakby klikalność tych elementów daje ci poczucie tego, że ty faktycznie wykonujesz jakąś akcję. Uwielbiam to. Tam jest fajny dźwięk, no.
kilka opcji na jej wykonanie. Choć miałem z niektórymi pewien problem, a mianowicie ciężko było mi określić, co dokładnie mam zrobić.
Tu patrz, pyk.
Brakowało mi tu jakiegoś questloga, w którym dostałbym krótki opis zadania, bo jedynie co jest, to nazwa misji, jaką mamy wykonać. Żeby nikt nie zrozumiał mnie źle.
No i tyle.
Nie przeszkadzało mi to, że gra nie prowadzi mnie za rączkę, tak jak jest to w współczesnych tytułach.
Tu nie ma w ogóle prowadzenia.
Tylko chciałbym wiedzieć, na czym polega dane zadanie. Transkrypcja rozmowy z N P C-em albo opis jak z Gothica uważam, że byłby dobrą opcją. A jeżeli chodzi o postać, jaką się wcielamy, możemy wybrać jeden z trzech gotowców albo stworzyć własnego bohatera. System tworzenia postaci został oparty na autorskim systemie Special, który jest akronimem od siedmiu głównych statystyk. Pierwotnie miał on jednak bazować na GURPSie, który był uniwersalnym zbiorem zasad dla
Ty, ale poczekaj, on bazuje na Garbsie, ale oni przerobili Garbsa pod chyba Fallouta, nie? On ma dużo bardzo rzeczy z Garbsa, ale przerobili go pod Speciala, nie?
gier R P G, ale autorom owego systemu nie spodobał się zbyt groteskowy humor Fallouta oraz jeszcze kilka innych rzeczy, w tym ikona dla całej serii, jakim jest Vault Boy. Dlatego musieli zrezygnować z GURPSa i opracować własny system. I w taki oto sposób narodził się Special. W nim na stałe rozdajemy punkty w statystyki główne, takie jak siła, zręczność czy szczęście. Wybieramy perki, które oprócz korzyści mają również efekty negatywne oraz umiejętności typu posługiwanie się bronią lub retoryka. Na papierze wygląda on bardzo fajnie, ale jest z nim pewien problem, a mianowicie
Nie no, to jest najlepszy system rozwoju postaci, jaki istnieje w grach C R P G. Uwielbiam go, kurwa. To i D and D trzy zero z Neverwintera jeden. To są gry, które i to one mają diametralnie inne systemy rozwoju postaci Ale szczerze, ja uwielbiam najbardziej ten z Fallouta. Bo tutaj masz tak, co level dostajesz stary atut, co jest zajebiste i te atuty mają znaczenie, bo masz na przykład atut taki jak nie możesz celować, ale ma, ale twoja broń zużywa jeden punkt akcji mniej, masz więcej damage'a w kobiety, możesz zjadać zwłoki, zadajesz więcej obrażeń bronią mechaniczną, ale może ona sprawić, że na przykład eksploduje ci w ręce. I te perki są takie, że ty za każdym razem jak bierzesz atut w Falloutie, to to jest jak w dobrym, słuchajcie, to to jest dosłownie jak w dobrym roguelike'u. Ty czujesz kurwa przyrost mocy. Z każdym poziomem Fallouta ty wiesz, że jesteś lepszy. I teraz co najlepsze, Fallout świetnie wytwarza w tobie poczucie e, ulepszania cały czas postaci, tak er pe gowo, bo tu jest dużo rzeczy, których nie jesteś w stanie zrobić, które potem nadrabiasz tymi levelami. Czyli idziesz gdzieś na przykład, chcesz otworzyć skrzynkę i ty nie masz umiejętności otwierania tej skrzynki. I ty widzisz to, ale ty jesteś bardzo w stanie szybko to nadrobić, jeżeli się sfokusujesz faktycznie na, nie wiem, na otwieraniu zamków, prawda? No bo co level tam zostajesz w zależności od twojego chyba poziomu inta, tak? Czy pierdolę tych umiejętności? Mogę pierdolić w sumie. Chyba nie, chyba dostajesz stał, whatever. Ale dostajesz te umiejętności i do tych, do tych progów dwadzieścia pięć pięćdziesiąt bardzo szybko jesteś w stanie to, to ogarnąć. No nie, super sprawa, nie? Naprawdę. Uwielbiam, widzowie, uwielbiam.
Większość rzeczy jest zwyczajnie bezużyteczna. Dla przykładu weźmy sobie na tapet charyzmę. Z czym wam się kojarzy? Pewnie będzie ona miała wpływ na dialogi albo jakieś relacje z N P C-ami. Otóż
Charyzma to jest jak ładna jest twoja postać.
nie. Charyzma wpływa na ilość członków drużyny, jakich możemy wziąć. Albo umiejętność hazardu, która jak sama nazwa wskazuje wpływa na nasze umiejętności w grach hazardowych. Z drugiej jednak strony mamy rzeczy, bez których bardzo utrudnimy sobie rozgrywkę. Na przykład gdy nie wymaksujemy zręczności, która ma wpływ na ilość naszych punktów akcji. Albo gdy nasza postać ma małą inteligencję, nie będziemy mogli wykonać niektórych czynności albo zadań, ponieważ nasza postać będzie za głupia, aby coś mądrego powiedzieć.
Zajebiście.
Chociaż to akurat uważam za dość fajny aspekt.
Ja uwielbiam, jak jest coś takiego w er pe gach, nie?
Więc co do kreacji postaci, uważam, że nie daje on wielkiego pola do
To jest to, co mi się strasznie podoba w Baldur's Gate trzy, że niska inteligencja nie sprawia, że masz inne dialogi.
manewru, jeżeli chodzi o tworzenie różnych buildów. Za to nie mogę nic złego powiedzieć o progresji postaci. Każdy zdobyty level ma dla nas znaczenie i w pewnym stopniu jest odczuwalny. Ulepszanie posługiwania się bronią czy otwieranie zamków ma wpływ na nasz gameplay. Jednak najlepszą rzeczą w rozwoju postaci są perki, które zdobywamy raz na kilka leveli.
A tutaj no.
To właśnie one
My, one są co level, czy one są co dwa levele? Co dwa levele chyba są, nie? Kurwa, nie wiem już. A może jest nawet jakaś taka rozpiska ogólna, co ile to dostajesz? Co trzy są levele, okej. A w Falloutie...
trzy też są co trzy levele. Ten system ma jeden minus. Wiecie jaki? Ten system ma taki minus, że perki wymagają od ciebie konkretnych statystyk lub umiejętności i to musisz sprawdzać na zewnętrznej stronie całą listę perków, żeby na samym początku skraftować postać w taki sposób, żeby ewentualne perki dobrać. To jest, to jest, to jest trochę problem Fallouta, że to jest nieodpowiednio zakomunikowane, no nie? Ale nie oszukujmy się, tak jest praktycznie w każdym C R P G u. <laughs> I te stare C R P G miały dołączane książeczki, które to rozpisywały w pełni. Więc teoretycznie ta informacja była, po prostu była poza grą.
Diametralnie wzmacniają naszą postać.
Siema, William.
Gdy odblokujemy atut, który zmniejsza nam koszt punktów akcji do każdej broni i zamiast jednego strzału jesteśmy w stanie oddać dwa, czujemy się niepokonani.
Dokładnie.
Właśnie tego typu rzeczy sprawiają, że każdy kolejny poziom jest dla nas nagrodą. Mimo iż sam system tworzenia postaci nie jest jakoś wyśmienity, za to bardzo mocno nadrabia dobrze zrobioną progresją. Co do postnuklearnego świata, jaki przyjdzie nam zwiedzać. Jest on podzielony na kwadraty, a my z mapy świata wybieramy, na jaki obszar chcemy się udać. Na mapie są również zaznaczone główne lokacje, w których znajdziemy jakieś zadania lub zaopatrzymy się w zasoby. Świat jest w zasadzie w pełni dla nas otwarty, co oznacza, że jeżeli wiemy, gdzie dokładnie znajduje się hydroprocesor, możemy się tam udać. Jak już przy hydroprocesorze jesteśmy, zatrzymajmy się przy nim na chwilę. Jak wspomniałem wcześniej, na odnalezienie go mamy sto pięćdziesiąt dni, po których mieszkańcy krypty umrą. Mam jednak dość mieszane odczucia co do limitu czasowego na to zadanie. Rozumiem w pewnym sensie ideę, jaka stała za dodaniem go, bo czuć cały czas z tyłu głowy, że zegar tyka i musimy się pośpieszyć z poszukiwaniami. Jednak w czasie grania czułem pewien dyskomfort, ponieważ bałem się, że nie będę w stanie odnaleźć
Musi tak być w grach. I o to kurwa chodzi. <laughs> I o to kurwa chodzi. Gry nie są o wygrywaniu. Graczy trzeba nauczyć przegrywać. Gracz musi czuć taki dyskomfort. To jest uczucie, to jest to, co prowadzi do właśnie niesamowitej narracji. Dlatego się tak zapamiętuje to. Niestety trzeba, słuchajcie, zmienić podejście. Naprawdę. Trzeba zmienić podejście, ale na obronę tego mogę powiedzieć, że serio to sto pięćdziesiąt dni na Fallouta jeden to jest bardzo długi kurwa czas, ale no mi się, mi się to strasznie podoba, że goni się coś, nie?
hydroprocesora. Dlatego też nie chciałem wykonywać zadań pobocznych, ponieważ zabierały mi cenny czas. Choć istnieje opcja dodatkowych stu dni za
No. I właśnie o to chodzi, nie? Optymalizacja twojego czasu spędzonego w grze. Ty musisz myśleć, ty nie wykonujesz. Mnie strasznie to wkurwia, jak ludzie grają w gry w taki sposób, a dużo osób gra w gry w taki sposób, że robi wszystkie poboczne kurwa questy. Nie te, które ich interesują, robią kurwa wszystkie. Ja nienawidzę takiego grania. Właśnie to jest najważniejsze, żebyś sam zdecydował, co jest warto robić, a czego nie jest warto robić, nie? Ja, ja nienawidzę, kurwa, widzowie, robienia takich wszystkich questów. Uwielbiam optymalizowanie czasu spędzonego w grze. Mi speedruny zepsuły głowę, kurwa, czymś takim, no nie? I dlatego ludzie Dlatego, że wyliżecie ściany, to ludzie na ogół nie lubią limitów czasowych, bo im nie pozwalają na to. A limit czasowy nie wpływa na to, że nie da się tego zrobić, <laughs> tylko limit czasowy wpływa na to, że jeżeli chcesz zrobić wszystko, to będziesz musiał kurwa coś poświęcić, nie?
Drobną opłatą, cały czas czułem stres i pewien pośpiech związany z poszukiwaniami. Z jednej strony
No ale to dobrze, że czuł stres, bo może się wczuć faktycznie w grę o wiele lepiej, no nie?
dobrze, że taki limit czasowy istnieje, bo wyeliminował on dysonans ludonarracyjny, ale z drugiej strony pojawia się pewien dyskomfort z ciągle tykającym zegarem. Wracając do świata, właśnie dzięki jego otwartości gra zyskuje bardzo dużo replay value, bo dobrze wiemy, gdzie znaleźć interesujące nas rzeczy. Można równie dobrze olać wszystko inne i pójść
Ty, no ale właśnie, to nie jest tak, że hydroprocesor yy, jest finalnym questem w grze, nie? Jego się odnajduje i potem się jeszcze kończy wątek. Więc to jest też na część gry jest narzucony limit czasowy.
od razu na walkę z ostatnim bossem. Według mnie tą otwartość dopiero się docenia przy kolejnych podejściach. Gdy rozpocząłem moją przygodę, czułem się bardzo zagubiony i ciężko było mi określić prawidłową kolejność wykonywania lokacji.
Wiecie, widzowie, że Fallout na Instant Gaming kosztuje kurwa z dziesięć złotych, czy nie? Fallout, Fallout, zobaczmy, widzowie. Fallout, Fallout, Fallout jeden, dwa euro, Fallout dwa, chłopie trzy euro. Co nie, jedynka, no, jedynka dwa euro, widzowie. Dwójka też dwa euro. Giga polecam kurwa kupić, nie? Serio, widzowie, link w opisie na pewno będziecie mieć przypięty. Pamiętajcie, kupując grę, widzowie, z mojego refa wspieracie moją twórczość, kurwa.
Nie wiedziałem dokładnie, gdzie mam teraz iść albo co w tym momencie zrobić, ale po ukończeniu gry jestem w stanie docenić jego kreację oraz otwartość w podejmowaniu decyzji, jaką oferuje. W kwestii walki jest ona oparta na systemie turowym w przeciwieństwie do innych er pe gów powstałych w podobnym okresie, które opierały się na aktywnej pauzie. Nie sterujemy wszystkimi członkami naszej drużyny, a jedynie naszą postacią.
A Fallout jeden ma w ogóle takiego glitcha, że jak się chyba przyspamuje zakończenie tury, to da się zakończyć turę przeciwnikowi i mieć nieskończone tury.
Każda czynność, jaką chcemy wykonać, kosztuje nas pewną ilość wspomnianych już wcześniej punktów akcji. Od poruszania się, przez korzystanie z ekwipunku, aż po atakowanie
Aha. Ale do poruszania się jest chyba perk, nie? Że co turę możesz wykonać dwie albo trzy akcje związane z poruszaniem, nie naruszając licznika. Tak, to coś takiego kojarzę, że zawsze się poruszałem.
przeciwników. Walka jest wręcz banalna w kwestii nauczenia się jej zasad oraz mechanizmów. Warto też zaznaczyć, że nigdy nie mamy stu procent szans na trafienie w przeciwnika. Licznik blokuje się na dziewięćdziesiąt pięć procent, więc zawsze jest szansa, że nasz atak chybi. Natomiast gdy korzystamy z broni palnej, mamy możliwość oddania bardziej precyzyjnego strzału w konkretną część ciała przeciwnika. Celując dla przykładu w nogę, można go obalić, co spowoduje utratę jego tury, a gdy uda nam się trafić w głowę, jest bardzo duża szansa, że przeciwnik od razu umrze. Ważne też jest odpowiednie pozycjonowanie, ponieważ gdy przeciwnicy są ustawieni w kolumnie przed graczem, za pomocą serii pocisków można
Oj, bez kitu, ale najgorsze jest to, że tu po swoim można strzelić.
Ale to jak da serię...
zabić kilku za pomocą jednego strzału.
Pa!
Ale nie tylko dlatego warto zwracać uwagę na nasze rozmieszczenie, bo w Falloutie jest też Friendly Fire, więc może dojść do sytuacji, w której nasz towarzysz wpakuje nam całą serię z karabinu prosto w nasze plecy.
Dokładnie.
I jakby co, przeciwników też się dotyczy i oni również mogą zaatakować swoich sprzymierzeńców.
<laughs> Tak jest.
Mimo że system walki nie jest skomplikowany, to przynosi on dosyć sporo frajdy i satysfakcji z rozwalenia całego miasta bandytów. Choć i tu mam małe zastrzeżenie, przez większość gry czułem, że gra była w stosunku niesprawiedliwa. Niektóre starcia były wymagające i zmusiły mnie do ponownego wczytania gry, ale wiedziałem, że jestem w stanie je zwyciężyć za pomocą sprytu. Jednak jest jedna walka, która mnie kompletnie wymęczyła, a jest nią pojedynek z ostatnim bossem.
Ej, a Sulik był w jedynce czy w dwójce?
R N G ewidentnie było po mojej stronie i zdarzyło się, że na start walki dostawałem kryta za całe moje H P. Nawet po obniżeniu poziomu trudności do najniższy wciąż zupełnie losowo byłem one-shotowany. Nie pomagał fakt, że non-stop pojawiali się supermutanci, którym również zdarzało się mnie one-shotować. Była to jedyna taka sytuacja przez całą grę, więc nie biorę jej jakoś bardzo do siebie, bo istnieją inne metody na pokonanie Last Bossa. Powoli kończąc mój wywód o pierwszym Falloutie. Czy jest on obecnie grywalny? Tak, jak najbardziej.
Tak.
Uważam, że pomimo lat na karku, Fallout dalej pokazuje, jak powinno się tworzyć świetne R P G. Może odstraszać jego grafika czy niektóre archaizmy, bo jednak jest on czasami nielogiczny. Na przykład w jednej lokacji, aby przejść przez działające bramki energetyczne, trzeba użyć opcji naprawy. Zdarzyło mi się również kilka razy skorzystać z wiki, żeby dowiedzieć się o jakichś zadaniach. Natomiast nie powiedziałbym, że to kompletnie psuje całe doznania z rozgrywki, bo mimo wszystko są to jedne z naleciałości tamtych czasów, ponieważ tak się kiedyś projektowało gry.
Kurwa, ale... Widzowie, nie oszukujmy się. Kiedyś gry były, w sensie, ludzie często po podnoszą to, że oni nie lubią korzystać z solucji i z innych yy, źródeł, które cokolwiek się dodają do gry, ale stare gry były napisane, kurwa, pod względem tego, że do gry miałeś instrukcję, w której miałeś dużo kluczowych informacji, które nie były zawarte w grze. Jak ktoś na przykład mówi, że a, że on nie będzie korzystał z solucji w takiej grze jak Fallout albo nie będzie korzystał z żadnego wiki, to widać, że to jest jakiś kurwa bambik, który nie grał kiedyś w te gry, bo serio, bardzo dużo rzeczy było kiedyś napisane w dodatkowych materiałach, które były w pudełku z grą, no nie? I tam, tam serio potrafiły być wytłumaczone systemy, których na przykład nie masz wytłumaczonych w grze. Albo questy, albo w ogóle schemat głównej, głównej linii fabularnej, no nie? W Gothicu trzy, widzowie, nawet była taka książka dołączona dosłownie z instrukcją, jak najlepiej przechodzić główną linię fabularną. Albo gdzie znajdują się kluczowe przedmioty potrzebne do ukończenia gry, nie? Czyli możesz używać solucji ile chcesz bez poczucia winy. W sensie zawsze, kurwa, możesz używać solucji ile chcesz bez poczucia winy. Ja nie lubię tego argumentu, że ludzie mówią, że nie używają takich rzeczy i że żeby się nie powinno używać takich rzeczy. Ja bardzo często sobie sprawdzam jakieś rzeczy, kurwa, w necie. No, no nie wiem, no patrzcie, macie na przykład sytuację takiego Darkest Dungeona.
No będziesz siedział jak debil i sprawdzał, co robi każdy przedmiot na każdym kuriosie, którego możesz użyć w dungeonie, czy sobie otworzysz Wikipedię, która ma tą informację. No otworzysz sobie Wikipedię, będę zapisywał jak debil w zeszycie racje, które mi są potrzebne do wzięcia do każdego dungeona, czy sobie po prostu sprawdzę na necie, jakie są zalecane i potem ewentualnie dostosuję do mojej drużyny. No oczywiście, że kurwa dostosuję to do mojej drużyny i sobie sprawdzę, jak to wygląda, bo nie będę zapisywał sobie rzeczy w zeszycie, no nie? Albo powiedzmy, idę w Darkest Dungeonie na bossa, nie? Jakiegoś kolejnego teraz. To co, sprawdzę sobie swoje nagranie sprzed pięciu lat, jak gram w Darkest Dungeona, żeby zobaczyć, jak ten boss wygląda, czy sobie zobaczę na wiki, jakie ma ataki. Żeby sobie przypomnieć, ej, czy ten boss był podwójny, czy pojedynczy? Czy on stoi w trzecim rzędzie, czy on stoi w pierwszym rzędzie? Ja, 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 ja kurwa, ja tam pierdolę, ja często sprawdzam takie rzeczy jakoś dodatkowo, nie? Na streamie jakoś się z tym nie kryję w ogóle, ale niektórzy ludzie to w ogóle podchodzą do tego, jakby to było, kurwa, nie wiem, łamanie jakichś niepisanych zasad, nie?
Że były często nielogiczne. Mogło być dużo gorzej, ponieważ taki Planescape Torment, który powstał dwa lata później, jest bardziej archaiczny od Fallouta. Pozostaje jeszcze pytanie, jak on działa na nowych systemach. Wiadomo, że często stare tytuły mają problemy z rozdzielczością albo i z uruchamianiem.
Dobrze, ale jest fix chyba, nie? Widescreen.
Grę ogrywałem w wersji gogowej oraz testowałem ją na innych launcherach i działała mi bez większych problemów. Normalnie się odpalała oraz obsługiwała współczesne rozdzielczości. Choć było kilka lokacji, w których co jakiś czas gra losowo się wywalała do pulpitu. Na całe szczęście znalazłem fanowską łatkę, która naprawiła ten problem. Więc pomimo wielu problemów, to przy pierwszym Falloutie bawiłem się dużo lepiej niż przy Falloutie New Vegas, który w pewnym momencie mnie wynudził. Natomiast podczas grania w jedynkę bawiłem się wyśmienicie.
Jak to jest możliwe, nie? Że Fallout z którego roku? dziewięćdziesiątego siódmego? ósmego? Ma lepsze mordy <laughs> niż Starfield.
I im dłużej o niej myślę, tym podoba mi się coraz bardziej. Dlatego mogę wam z czystym sumieniem polecić sprawdzić pierwszego Fallouta, bo takich gier jak on już się praktycznie nie tworzy. A co wy sądzicie na temat pierwszego Fallouta? Graliście, a może planujecie?
Zobaczmy, co sądzą.
Dajcie znać w komentarzach.
Widzicie, Skurik osiemnaście, sorry, dziewiętnaście lat ma chłopa, jakie ludologiczne materiały już nagrywa, nie? No, essa, essa. Ktoś napisał może filmik o grach mobilnych. <laughs> Powinien napisać Skurik. A może kurwa nie. <laughs>